Szanowni Państwo, witamy serdecznie w Białymstoku, w Parku imienia Dziekońskiej, przy nowej atrakcji naszego miasta, która już służy naszym mieszkańcom, a będzie o tym mówił prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Jest z nami także dyrektor Departamentu Gospodarki Komunalnej w Białymstoku, Urzędu Miejskiego w Białymstoku, Ewa Kułakowska. Ja już oddaję głos panu prezydentowi.
Szanowni Państwo, <clears throat> czekając na dużą fontannę w Parku Planty, mamy tutaj atrakcję w Parku Dziekońskiej. W miejsce starej fontanny. Ta stara została wyremontowana, została zrobiona nowa, nowa niecka, ale także również efekty i wizualne, i dźwiękowe. Zapraszamy do korzystania. Ta fontanna została przebudowana i zostały też jeszcze tutaj dodatkowe nasadzenia. Kwota milion osiemset siedemdziesiąt tysięcy. Myślę, że i w dzień, ale szczególnie po zmroku, kiedy są efekty świetlne. Jest to duża atrakcja w, ty, w tej części miasta, która się też sporo zmienia, bo mamy po moją prawo, po mojej lewej ręce remontujące się spodki, będzie tu robione, no, będą robione nowe dojazdy. W związku z tym taka część miasta, która będzie stawała się coraz bardziej atrakcyjna. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Panią dyrektor Ewę Kułakowską poproszę o szczegóły tej inwestycji, ile czasu trwały prace i co się zmieniło.
Inwestycja w zasadzie trwa od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy przystąpiliśmy do opracowania dokumentacji projektowej. Sama inwestycja w postaci już prac budowlanych toczy się, toczyła się w zasadzie od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Trwało to jedenaście miesięcy. To była totalna przebudowa, więc i nowa maszynownia, wszystkie przyłącza, cała infrastruktura niezbędna do obsługi tej fontanny. No i dzięki temu macie Państwo bardzo nowoczesną i przyjazną oku fontannę. Zachęcamy do przyjścia tutaj wieczorem, bo jest naprawdę mnogość programów, mnogość barw, w zasadzie nieograniczony. Nieograniczony, mamy nieograniczoną paletę barw, którą możemy zastosować. Ten program jest ustawiony jako taki zmienny, żebyśmy mogli zobaczyć różne efekty, różne strumienie też wody i pracujące dysze fontanny. Jest to na pewno bardziej oszczędna fontanna, tamta była już nieszczelna, mieliśmy problemy z dopełnianiem niecki fontanny, no a efekty wizualne niepowtarzalne. Mamy taki przedsmak tego, co możemy widzieć w plantach w przyszłości, ale to jest minimum, więc to, co w plantach, na pewno będzie bardziej efektowne.
Tak. Tak.
A proszę powiedzieć, w jakich godzinach fontanna działa?
Fontanna jest skorelowana z czujnikiem zmierzchu.
Więc te efekty świetlne są dopiero jak się, jak zapada zmrok.
Zatem zapraszamy wszystkich mieszkańców Białegostoku do tego, żeby przyszli, odwiedzili to miejsce i przekonali się, jak fantastyczne inwestycje realizowane są w naszym mieście. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy.
Panie prezydencie, to jeszcze może.